Studio tatuażu.
Tu, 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 bidu, bidu.
O, dzień dobry, czy to studio tatuażu?
Tak.
Super, bo chcę sobie zrobić tatuaż. Jakąś ciekawą dziarę, dzięki której będę wyglądał jak niezły twardziel. Da się zrobić?
Owszem.
Oczywiście, proszę usiąść.
Umieśćmy go na plecach. To chyba dosyć wrażliwe miejsce, nie?
Dosyć tak.
Proszę mi wybrać jakiś wzór, nie zapominając o tym, że ma to być coś groźnego, okej? Zrozumiano? Na przykład czacha z wbitym sztyletem, w dodatku płonącym i ta czacha jakby mówiła tak, jazda! Albo kobrę jadącą motocyklem i to płonącym motocyklem, bo płonące rzeczy są spoko.
Dobrze.
Najważniejsze, by psy, które spojrzą na tę dziarkę, myślały wow, co za twardziel! Wcale mi nie wygląda na księgowego. Wygląda mi raczej na komandosa. Oj, aj, aj, bolesna sprawa. Au! Czy to już może koniec?
Tak, koniec.
O, co za ulga. Zrobiły panie tatuaż twardziela, tak?
Oj tak.
Świetnie, dzięki.
Nie ma za co.
Idę zobaczyć w lustrze.
Pa!
Co? Ja wam pokażę!
A jak nazywa się ta planeta?
Merkury.
Super. A ta wielka gorąca gwiazda to?
Słońce.
Zgadza się. Wszystko wiesz. No, czas na spanko. Mm.
A gdzie klapcia?
O, oto i ona.
Klapcia!
Bez klapci to nie to samo.
Mamciu, chciałabym dzisiaj spać jak duża dziewczynka i obudzić się rano u siebie.
Powodzenia, słoneczko. Ale pamiętaj, jeżeli będziesz mnie potrzebować, to jestem.
Okej.
Słodkich snów!
Uuu.
<laughs> O, mogę w czymś pomóc, mała żabko?
Rebe. Rebe.
Cześć, mała żabko. Może kupisz jedną rurę? Och, nikt ode mnie nie kupuje. Skąd ja wezmę dolce śmolce? O, tańczysz? Cóż, ja zawsze kochałem taniec.
Rebe.
Zobaczymy, czy coś pamiętam.
Rebe.
No dobra, nie mam już nic do stracenia.
Co się tutaj dzieje? Hej, ten koleś całkiem nieźle tańczy.
Wow! Misiek brąz.
Wow, jestem pod wrażeniem.
Dzięks. Hmm? Tata!
Co?
Tak? Ha? Tato!
Dlaczego nagle wszyscy mówią tata, ale z intonacją sugerującą, że jestem męczący?
Czego chcesz?
Co? Ja nic.
Twój palec puknął moje ramię.
Wcale, że nie.
Właśnie, że tak.
Ale przecież ja stoję po innej stronie. Które ramię puknięto?
Bandżi.
I znowu ta intonacja, no.
Zdaje się, że mamy do czynienia z tajemniczą zagadką.
A, wiem, kto może pomóc ją rozwiązać.
Był wtorkowy wieczór, gdy ta dama wkroczyła w moje życie.
Dobry wieczór, panie Miśku Brąz. Mam dla pana idealną sprawę.
Zamieniam się w słuch.
Ktoś notorycznie zakrada się i puka innych w ramię, a gdy odwracasz się, żeby spojrzeć, nikogo nie ma.
Zaczęła mówić, ale rozkojarzyłem się ledwie po kilku jej słowach. Czasami lubię udawać, że gram na bębnach w Led Zeppelin.
Chcę, żeby znalazł pan tę osobę.
Bum, si, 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 bum, si, si, bum, si.
To pomoże mi pan?
O, przepraszam, może pani powtórzyć?
Ugh.
Więc zaczęła od początku.
Ktoś notorycznie zakrada się i puka innych w ramię, a gdy odwracam się, żeby spojrzeć, nikogo nie ma. Chcę, żeby pan dowiedział się, co to za osoba.
Ale znowu się rozkojarzyłem. Bum, si, bum, bum, si, si, bum, si, bum, bum, si, si.
Dobra, idź pan.
Wydawała się poirytowana. Dlaczego? Tego już się raczej nie dowiemy. Ale wtedy... Sprawa stała się osobista. Dlatego wszcząłem śledztwo. Chciałbym szanownej pani zadać kilka pytań.
Okej.
Słyszała pani, czy jakaś kapela nie szuka bębniarza?
Hmm?
Śledztwo szło żółwim tempem. Bum, bum, si, si, bum, bum, si. Prowadziło zupełnie donikąd. Aż przestało prowadzić donikąd i zaczęło dokądś. Złożyłem wizytę mężczyźnie zwanemu olbrzymim niebieściakiem.
Gościu, przecież to się kupy nie trzyma. Jakbym pukał kogoś w ramię, upewniłbym się, że pukam w to najbliżej mnie. Potem osoba się odwraca, widzi mnie i zaczynam do niej mówić. Rozumiesz pan?
Coś mi tu nie pasowało. Jasne, był niesamowicie przystojny, ale też ociupinkę za bardzo wylewny. W głowie zrodził się plan. Najpierw musiałem zastawić pułapkę. Tymczasem pukanie zdarzało się coraz częściej.
Nie!
Nie mogę teraz gadać, kochana, mam ważne spotkanie. Bip. Zaprosiłem was, aby ogłosić, że ta osoba jest w tym pokoju. Ej!
A skąd pan Misiek Brąz to wie?
Wysypałem odrobinę brokatu na ramiona każdego z was, kiedy nie patrzyliście.
Czemu?
Żeby osoba odpowiedzialna za pukanie w ramię ubrudziła sobie palce brokatem.
Uuu, niezła myśl.
Wystarczy, że każdy pokaże swoje palce i ten, kto będzie miał na nich brokat, okaże się winowajcą.
Tata?
Tata!
E, najpierw tylko zadzwonię do mojej księgowej.
Brać go! Aha!
Winny! Hurra!
Kolejna sprawa rozwiązana. I mogę wracać do tego, co robię najlepiej.
O, możemy to sobie wziąć?
Róbcie z tym, co chcecie.
Udawajmy, że to jest woda.
Tak, a my ryby.
To może ja będę mamą rybą, a ty bobasem rybą.
Okej.
Komiksowy pies radzi podłożyć karton pod drewniane części.
Nie będę się słuchał jakiegoś komiksowego psa.
O, to może być ląd!
Tak, i udawajmy żaby.
Albo żabsy!
<laughs> Żabsy.
Tylko pamiętaj, że ty jesteś bobasem żabsem.
E, nie, ja urosłam i teraz jestem już dwuletnim żabsem.
O, no dobra.
Rere kum kum.
Rere.
Jesteś pewien, że w dobrym miejscu to wkręcasz?
E, to chyba nie ma znaczenia.
A ja myślę, że ma.
Rere, rere.
O, zróbmy sobie z tego ogony!
I będziemy jaszczurkami.
Jaszczurki robią tak.
No i łapią muchy. Lal, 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 lal.
<laughs> Już, królowo. <laughs>
Ojej.
Już poprawiam, wasza wysokość.
Królowa ma za wysoko.
Ech.
Wybornie. A teraz odejdź stąd.
Tak, królowo.
Lokaju?
Tak, wasza wys...
Co pan robi? Lokaj nie może stać na tęczowym cosiu.
O, y, proszę o wybaczenie, wasza wysokość.
Co za lokaj?
<laughs> Tak może być, wasza wysokość?
Tak.
Czym mogę służyć, królowo?
Będę teraz śpiewać piosenkę. Ty zapiszesz słowa.
O, no dobrze.
<clears throat> Jestem prześliczna, tak. Urocza i błyszcząca, tak. I bardzo lśniąca, tak. Dobrze, teraz ty zaśpiewaj.
<clears throat> Jestem prześliczna, tak.
Głośniej.
I taka, u!
Głośniej!
Oraz błyszcząca, tak!
Bardzo ładnie. Głodny.
O, losie, jestem głodny. Mój brzuch prosi o jedzenie.
O, tylko nie to, Bandżi.
Co, nie mogę jeść jedzenia, kiedy jestem głodny? Co to za jakiś dziwny rygor?
Ech, kontynuuj.
Może kubełek z kurczakiem? Oj, ale nie chce mi się jechać autem. Są straszne korki. Jechałbym z godzinę, a jestem głodny już. To ja zjem jedno z dzieci.
Przecież wiesz, że po dzieciach masz niestrawność.
Aj tam, nie tym razem. Po posiłku wypiję miętę. Niech no tylko je posole. Żuju, żuju, żuju. Połknij. Orzesz, jakie dobre. Dzieci są bardzo sycące. I było tak zrzędzić.
Nie zrzędzę, po ostatnim dziecku spędziłeś noc w toalecie.
Czuję się dobrze. O, moment. O, o rety, coś się ze mną dzieje.
Widzisz?
Cześć!
O, bingo, średnio się czuję, wiesz? Chyba coś mi zaszkodziło.
Powiedziałeś chyba?
O nie, mój biedny brzuch.
Oj, sorki, Bingo, nie chciałem na ciebie zwymiotować.
Nie ma sprawy.
Skończyłeś?
Tak?
Super. Może w przyszłości będziesz mądrzejszy.
O, rety, ja nadal głodny. Hmm, pachnie okej.
O, Bandżi, nie!
Wjazd na stację. Następna stacja to kaczuszkowy żłobek.
Dziękuję.
Odjazd pociągu.
O, dzień dobry, Polciu. Przyjechałaś akurat na czytanki.
Chcę czytanki, chcę czytanki. Przyjadę po ciebie zaraz po pracy, skarbie. Pożegnaj się z mamą.
Ta malutka myszka mieszkała w wyjątkowym domku.
Wjazd na stację.
Pewnego dnia, kiedy myszka była na spacerze, pan miś polarny może by coś zjadł.
Odjazd pociągu.
Oj.
Stacja gabinet weterynaryjny.
Do widzenia.
Odjazd pociągu.
Witaj, Czesiu.
Dzień dobry, doktor Glendo. Czeka nas pracowity dzień. Mamy chorego tygrysa i sześć chorych skunksów. Oby nie smrodziły. O, i marudnego misia polarnego.
O, wystarczy pogilgotać go w brodę. Patrz. Kili, kili. Widzisz?
Glendo, ty jesteś niezastąpiona.
Nadjeżdża pociąg.
O! Pracu, pracu. Chodź, to mamy lepki Gekusiu.
Ja dalej mierzę ci czas.
Ale ja muszę złapać Geksia.
Idź umyj zęby, ja złapię Geksia.
Okej.
Nie, ty znajdź kapelusz. Ja złapię Geksia.
Bierz mi czas.
Nigdzie go nie ma.
Sprawdziłaś wszędzie?
Tak, chyba w każdym zakamarku.
A, wisi tam.
Rzeczywiście. Ech.
No odlepiaj się.
Co to dziadek lubił powtarzać ze swoich żołnierskich czasów?
Śpiesz się powoli.
<laughs> Śpiesz się powoli.
Bingo, zęby!
A no tak.
Oj, sorki.
<laughs>
Nic ci nie jest?
Nic mi nie jest.
Uff, pomóż mi to posprzątać.
O, ale dlaczego akurat ja? O, już idę.
No a kto złapie Geksia?
Ech, no ja!
Mój bananek!
Podniosę! Zaraz będzie!
Dziękuję. Ble, pastowy banan.
Dobra, wychodzimy. Za jedną minutę macie być na zewnątrz.
Zwierzęta.
Dawno temu była sobie wielka, śliczna łąka z trawą kołyszącą się na wietrze. Aż tu nagle antylopa! Hop, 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 hop. Ale antylopa została przepędzona przez geparda! Zium, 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 zium! Gepard się znudził i odszedł, a na łące pojawiły się maciupeńkie mrówki. A za mrówkami maszerował wielki słoń. Bum, baba, bum, baba, bum, baba, bum. Słoń sobie poszedł. Uff.
Ale na łące pojawił się pajączek. Do widzenia, pająku. Już nie będzie nam przeszkadzał.
Uff.
Ojej, pełznie wąż! Żaba! Żaba zniknęła z łąki, ale pojawił się na niej kociaczek.
O nie!
Ojoj, Bingo! Kotkowi zachciało się spać i małymi pazurkami mości sobie posłanie.
Przestań!
Ach, i kotek zasnął. Wszystko jest dobrze.
A.
Dinozaur! Miłej tatusio podwózki!
Ale ja nie chcę tatusio podwózki, tylko mamusio podwózkę.
O, spokojnie. Tata się postara, żeby było fajnie, prawda, tato?
Tak, tak.
Pa, mamo!
Pa, mamo!
Ej, opróżniać talerze, czas ucieka.
Och, Bingo, słyszałaś coś przed chwilą?
Hmm, skąd?
Zjadać, no już!
Czy na sto procent niczego nie słyszałaś?
Na stówę.
To był pewnie wiatr.
To byłem ja, wasz tata. Nie słyszycie mnie?
Och, przyjemny poranek, nieprawdaż?
W rzeczy samej.
Dzieci!
Wielka szkoda, że nie ma z nami naszego ojca.
Ja jestem tutaj! Dzieciaki do auta, no już, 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 już. A, jeszcze kluczyki.
Zobacz, Blue, znalazłam różdżkę.
U, to zaczaruj tatę.
Okej.
Ruchy, dzieciaki, bo goni nas czas! Dzieci, zwolnione tempo nas spowolniło, ale chyba zdążymy. Chwila, Bingo! Czy zabrałaś sweter?
Ja jestem w domu. To jest jakieś sto kilometrów od ciebie.
O, rozumiem.
Ding, da, ding, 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 brr, brr, brr. Wrzuć monetę, wygrywaj nagrody.
Czaczing!
Eee, ta maszyna nie przyjmuje niewidzialnych monet. Idźcie do pracy zarobić pieniądze.
Mamo, dasz nam prawdziwe monety?
Zzz, mówiłem, idźcie do pracy.
Cóż, jak pościelicie rodzicom łóżko, to dam wam dwadzieścia centów.
Uuu, chodźmy, Bingo!
Mam na ciebie oko, łapaczu. Proszę bardzo, moneta.
Czaczing.
Ding, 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 ding. U, masz jedną szansę. Powodzenia.
U, ja bym chciała delfisia. Y, y, u, i. Okej. Bip. O! Jest, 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 jest!
Jej, bingo!
Hurra! Co? Nie!
Blue, przestań dokuczać siostrze.
Ale to ona zaczęła!
Ty zaczęłaś zaraz po mnie.
Nie życzę sobie żadnego dokuczania, nieważne kto zaczął.
A tata to ciągle nam dokucza.
Co? Ja? Kiedy?
Na przykład hasło.
Podaj hasło.
Przepuść mnie! E!
Wybacz, przechowujemy tutaj ściśle tajne dokumenty. Kto nie zna hasła, ten nie wchodzi.
E, może kokosy?
Eee.
Słone paluszki?
Eee.
Tato!
<laughs> To nie jest dokuczanie.
To właśnie jest dokuczanie.
A jak zmienisz nam imiona?
Ale co w tym niby złego? Znudziły mi się wasze imiona, dzieci. Chyba je pozmieniam.
Że co?
Od teraz nazywasz się Szaralinda.
Szara Linda?
A ty jesteś Tina.
Tina?
Tato.
Tak, Szaralindo.
Nie nazywam się Szara Linda.
A jednak Szaralindo.
Nie pasuje mi imię Tina.
Ależ pasuje, Tino.
Co to dzień pnia?
Otóż pozbędziemy się najpierw tego pnia, a potem tamtego.
Uuu.
Będziemy też siedzieć, wy możecie się bawić.
A panie będą podziwiać panów przy pracy. Tak czy nie?
No pewnie, tato Lakiego!
<laughs>
Dobra, nie ma na co czekać.
W co się pobawimy?
O, mam pomysł! Urządźmy salon paznokci na tym pniu.
Tak!
Tato! Postanowiłyśmy zrobić na tym pniu salon paznokci, okej?
W porządku, Blue, ale zwolnijcie go, jak tylko skończymy z tym pniem.
Dobra!
Bo wtedy przyjdziemy wyciąć tamten pień.
Jasne!
Więc miejcie na uwadze, że w którymś momencie przyjdziemy i usuniemy tamten pień.
Tak, rozumiem.
Bo mamy dzień pnia, a to jest pień.
Łapię! Dzień pnia! No dobra, urządźmy ten salon.
Hurra!
Boję się rozwoju wydarzeń.
Więc tak, jesteś w ciąży z Bobasem Bingo <laughs> i musisz się tak zachowywać.
Zgoda. Nie zrobię tego byle jak, tylko jak należy. Hmm, jak się zachowuje pies w ciąży?
To mi się chyba zaraz przyda.
<clears throat> O, moje plecy! Och, moje stopy! Pomasuj mi stopy, pomasuj mi!
Bandżi łączka!
Jestem głodny! Och, ja muszę usiąść! Och, gdzie mój krem z witaminą E? I coś tam o rozstępach. Au!
Bezczelny, ty nie masz pojęcia, przez co ja przechodziłam!
Jak możesz? Au! Jestem w ciąży! O, zwolnij, Blue! Nie mogę biegać! Nadal nas ściga? Ups! Ech, lepiej to posprzątam. A, ja cię, Krakers! Ciężka jesteś, Bingo! Blue, sprzątnęłabyś to za mnie?
Okej.
Ja sobie usiądę.
O! <laughs> Uważaj, brzuchaty.
Sorki. Oj.
No dobra, czas na bajkę. Który to był guzik? E, zielonik, ja się próbuję skoncentrować. Hmm, oj, poczekaj tam. A! A, mamo, zielonik mnie popchnął.
Syneczku, no co w ciebie wstąpiło? Dobrze, proszę trzymać ręce przy sobie. Hehe, zielonik to poduszkowiec. Wichuro, w tym domu nie nazywamy innych poduszkowcami.
Hmm, to mi się podoba.
Bum! Mamo, zielonik mnie walnął. Cóż, w sumie to ci się należało.
To mi się nie podobało.
I? <laughs> Zieloniku, wracaj na dół.
Wiesz, twoim dzieciom przyda się trochę ruchu. Niedaleko jest fajna pływalnia, może zabierzemy je na małą wycieczkę.
Tak! Wychodzimy! A!
O!
Masz natychmiast umyć zęby, młoda damo!
Naprzód, naprzód! Basen już niedaleko. U, może pobawimy się w głuchy telefon. Suń się, tatorze. Robimy zamiankę. Okej, gotowi?
Gotowi.
Gotowi!
Na drugie śniadanie jadam różowe ciasteczka, a zwłaszcza gdy jeżdżę konno w blasku księżyca, bo ja uwielbiam poranny księżyc.
Na drugie śniadanie jadłam ciasteczka.
Dobra, mamo, co ja powiedziałam?
E, dzień dobry, lubię księżycowe ciasteczka, bo są smaczniejsze niż księżyc i jem je na śniadanie?
Nie.
Nie, <laughs> to nie było tak, mamo.
To co ty powiedziałaś?
Powiedziałam... E, zapomniałam.
Nie kombinuj ty.
Moja kolej!
No dobra, zamiana miejsc. Mamo, ty zostajesz.
Okej.
U, au, a.
Dawaj, Bingo, zrób to jak należy.
O rety, ja muszę do kibla.
O rety, ja muszę do kibla.
O rety, ja muszę do kibla.
Co powiedziałam?
Właśnie, jakie było hasło? Musisz je powiedzieć na głos.
Niestety nie mam liczydła?
Nie!
Kotlety pachną jak pachnidła?
Nie!
Ale to nie miało znaczenia. Zwyciężczynią bobo wyścigu została Judo.
Niech to biszkopt.
Czy byłaś na mnie zła za przegranie bobo wyścigu?
Nie, kochanie. Wiesz, nie tylko dzieci, ale i mamy muszą się wiele nauczyć. A ja czułam się tak, jakbym wszystko robiła źle.
Chilli, nie wybierasz się do klubiku?
On nie chce zdejmować tej czapki, nawet w niej śpi.
Ale któregoś dnia wpadła do mnie mama Koko.
Hej, Chilli!
Bella, miło cię widzieć. Nie zaproszę cię do środka, mam bałagan. Troszeczkę pogadałyśmy, a potem pokazała mi zdjęcie. To ty masz aż tyle dzieci?
Tak.
Myślałam, że Koko to twoje pierwsze.
Co ty? Ja mam już ósemkę. Zaraz, nie, dziewiątkę.
To mnie zaskoczyłaś. Ja cię. W takim razie masz duże doświadczenie.
To prawda. I pozwól mi proszę, że coś ci powiem.
Co?
Wspaniale sobie radzisz.
No cześć. E, możesz się przesunąć? Idę pokazać muszlę mojej mamie. A! Może jednak zawrócę? W sumie to już mnie zmęczyła ta wędrówka. O, ta niebieska plamka to tatuś. Nie mogę zawrócić i nie mogę iść naprzód. Co ja mam teraz zrobić? Ślady mamy! Mała syrenka musi być odważna. Jestem syrenką, która dostała nogi, ale tylko na jeden dzień. A! Dzięki, że ustąpiłeś mi z drogi, pelikanie. Gdzie te zwierzęta? Widzę cię, morsie!
O!
Ale gdzie się podziały lwy?
Pewnej niedzieli łaziłem sobie wzdłuż pięknej rzeki, aż nagle to... O! Co to było? Mm. Czy to ty, Laki? Aj, tam, to pewnie nic takiego. Oj, droga sąsiadko, nie wiem, czy mi się to podoba.
Papuga! Królik! Pola chce krakersa! Wracać mi do domu, ale już! Sorki, tato Lakiego!
Nie ma sprawy, Blue. Nie byłem wystarczająco czujny.
No dalej, uparciuchy! Mam dosyć. Musicie się nauczyć dobrych manier. A, tato Morsie, nie wolno ci tak robić.